Witamy. W dzisiejszym odcinku w prosty, przejrzysty sposób przedstawimy, jak stosować czas present simple. Czas ten, mimo że w nazwie ma słowo simple, wcale nie jest taki prosty. Lektorzy języka angielskiego z doświadczenia wiedzą, że jest on obiektem ogromnej liczby błędów. Najczęściej mylony jest oczywiście z czasem present continuous, ale o tym za chwilę. A więc do czego służy czas present simple? Podręczniki do nauki języka angielskiego często rozwodzą się bezsensownie na przestrzeni paru stron na temat jego użycia, ale wystarczy zamknąć temat po wymienieniu pięciu prostych reguł. Czas present simple służy przede wszystkim do mówienia o zasadach. Pod tym kryją się zdania typu: Zawsze chodzę do szkoły. I always go to school. Nigdy nie chodzę do szkoły. I never go to school. Czasami chodzę do szkoły. I sometimes go to school. I tu należy zauważyć, że mimo użycia słowa czasami, z punktu widzenia gramatyki języka angielskiego jest to nadal zasada. Jest tak, ponieważ regułą jest, że tylko czasami chodzimy do szkoły. Nie jest tak, że chodzimy do niej zawsze i nie jest też tak, że nigdy do niej nie chodzimy. On nie pija mleka. He doesn't drink milk. To także present simple. To show jest w telewizji w każdy piątek o ósmej. This show airs every Friday at eight. The bus leaves at eight on Fridays. Autobus w piątki odjeżdża o ósmej. Tu mamy rozkłady jazdy, które stanowczo też opisujemy w tym czasie. Pod słowem zasady kryją się też tak zwane ogólne prawdy o świecie. Ziemia jest okrągła. The earth is round. Plastik się topi. Plastic melts. Proszę pamiętać, że w wypadku użycia present simple do zasad typowe są słowa always, sometimes, seldom, often i tak dalej. Drugim użyciem czasu present simple jest stwierdzanie prostych faktów w czasie teraźniejszym. Takich faktów, które nie są procesami. Przykładowo, zdanie Michał gotuje obiad da się zamienić na Michał jest w procesie gotowania obiadu. Jest tu proces, dlatego nie będzie to czas present simple, a present continuous, który omówimy w kolejnych odcinkach. Natomiast zdania Michał zawsze gotuje obiady nie da się zamienić na Michał jest w procesie zawsze gotowania obiadów, więc jest to present simple. Podobnie ze zdaniem on ma dwa samochody. Nie ma tu procesu. Przecież nie da się tego zamienić na on jest w procesie mienia dwóch samochodów. Nie ma to sensu. Mój kolega jest głupi. Czy oznacza to, że jest w tym momencie w procesie bycia głupim? Aktywnie to robi? Nie. Po prostu jest głupi i tyle. Nie męczy się tym zbytnio. Tak samo w zdaniu on mieszka w Polsce nie ma żadnego procesu. On mieszka w Polsce na stałe, nie męczy się tym, nie jest to aktywność w procesie, której teraz jest i tak dalej. Ten dom jest żółty. Czy jest on w procesie bycia żółtym? Nie. This house is yellow. I tyle. Należy zauważyć, że dla czasowników być i mieć przecież w ogóle nie ma procesów. Po prostu się ma albo po prostu się jest. Trzecie użycie czasu present simple to mówienie o uczuciach. Pod tym kryją się zdania typu: Kocham moją żonę. I love my wife. Lubię ten kanał. I like this channel. A nawet nienawidzę głupich filmów. I hate stupid movies. Tym sposobem zostały tylko dwie reguły.
Przedostatnie to używanie present simple do rozkazów. Zamknij się, shut up. Zamknij okno, close the window. Nie dotykaj tego stołu. Don't touch this table. Co bardzo ważne, nie wolno używać w rozkazach podmiotu. Zauważmy, że jeśli dodamy do zdania shut up podmiot i powiemy you shut up, wyjdzie nam zdanie ty się zamykasz. I co ma to oznaczać? Że ktoś ma zwyczaj zamykania się? No chyba że dodamy przecinek po you i wyjdzie nam you shut up. Co po prostu będzie mało kulturalnym ty, zamknij się. Ostatnie użycie present simple to mówienie o konkretnych planach. Proszę nie dziwić się. Po polsku jest przecież właściwie identycznie. Proszę przyjrzeć się zdaniu. Lecę do Londynu w sobotę. Przecież de facto jest to zdanie w czasie teraźniejszym. Czasownik to lecę. Pomimo tego wyraża to przyszłość, konkretny plan. Podobnie jest w przypadku języka angielskiego. Omawianego czasu można używać do zdań typu: Jadę do Anglii w przyszłym roku. I go to England next year. Wychodzę o dziewiątej. I leave at nine. A także The movie ends at five. Czyli film kończy się o piątej, bo wiemy, że kończy się na pewno o tej godzinie. A więc w jaki sposób ludzie często mylą czas present simple z present continuous? Jak się tego wystrzec? Najczęściej są to zdania typu I am living in Poland zamiast I live in Poland. Oczywiście trzeba tu zastosować present simple, ponieważ w Polsce mieszkamy na stałe. Nie jest to proces, w którym obecnie aktywnie bierzemy udział. Podobnie powinno się mówić I study in Poland, a nie I'm studying in Poland, bo studiowanie jest wystarczająco stałym, długim procesem, aby użyć właśnie omawianego przez nas czasu. Ponadto nie jest to czynność wykonywana aktywnie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przykładowo, jeśli od stu czterdziestu pięciu dni faktycznie bezustannie buduję dom, nie śpię, nie piję, nic innego nie robię, to mogę powiedzieć I'm building a house. Bo faktycznie akurat jestem w procesie budowania. Nie ma tu znaczenia, że robię to od stu czterdziestu pięciu dni. Natomiast jeśli chcemy powiedzieć, że zarabiamy na życie budując domy i ogólnie to robimy, to mówimy I build houses, present simple. Ale uwaga! Pamiętać należy, że jeśli chcemy powiedzieć, że budujemy ten dom od stu czterdziestu pięciu dni, to należy użyć czasu present perfect continuous. I have been building this house for one hundred forty-five days already. Czas ten omówimy w jednym z odcinków. Tyle na dziś. Serdecznie zapraszamy na portal w w w kropka daily english kropka p l. Link znajduje się pod wideo. Witryna prowadzona jest przez młodych lektorów po szkołach w Stanach Zjednoczonych, zrobiona jest w sposób przejrzysty i z poczuciem humoru. Nie jesteśmy kolejnym sztywnym podręcznikiem do wkuwania. Na stronie znajdą Państwo materiały do nauki. Zachęcamy do pisania maili z pytaniami na temat języka angielskiego, sugestiami co do tematów kolejnych odcinków i wszelkimi innymi sugestiami, które pozwolą nam stworzyć, miejmy nadzieję, największą bazę przejrzystych materiałów do nauki języka angielskiego. Zapraszamy też na kursy, także ze mną. Wasze maile i komentarze będą dla nas motywacją.